Jak wygląda kocioł Camino po roku użytkowania? Jesteśmy właśnie w kotłowni u pani Katarzyny, gdzie zrobiliśmy przegląd palnika po roku użytkowania. W tym momencie przeważa nam się pelet i czekamy na wynik tego przeważania. Jak widzicie, pani Katarzyna jest świetnie przygotowana do zimy, posiada pelet w bardzo dużej ilości. Pamiętajcie, żeby używać do palenia w naszych kotłach tylko i wyłącznie certyfikowanych peletów. Także pani Katarzyna o tym doskonale wie i używa peletu A1. Jeżeli chodzi o kocioł, to pani Katarzyna zdecydowała się na wersję standardową z bocznym zasobnikiem. Kocioł ma moc 15 kW. Przegląd przeszedł sprawnie, ponieważ kotłownia jest bardzo czysta. Pelet, który używa pani Katarzyna, również jest najwyższej jakości, więc nie było tutaj najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o przegląd palnika. Przeważanie peletu właśnie się zakończyło, a ty, jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda cały materiał i kotłownia pani Katarzyny, to zapraszam cię na nasz kanał YouTube.